Witajcie, drodzy kochani. Przekażę Wam pewne informacje odnośnie południowej Ameryki i centralnej. Te informacje doszły do mnie niedawno i w tej chwili ja tutaj mam spisane to wszystko i będę po prostu Wam czytał ten cały tekst, który wypisałem tutaj dla Was. Otóż te rzeczy, które teraz będę tutaj mówił odnośnie tych trzęsień ziemi, odnośnie tych wulkanów, co wybuchną w Kolumbii, to będzie na drugą połowę maja, drodzy kochani, tego roku się to zapowiada. A więc tak, mocne trzęsienie ziemi, Kolumbia, Bogota, Medellin. W Bogocie się aktywują dwa wulkany. Na razie wiadomo o jednym wulkanie, ale będzie i też drugi. Drgać będzie ziemia. Wenezuela będzie mieć problemy na północ od Caracas. Tak zwane uderzenie fali sejsmicznej. Również w Ekwadorze. Część Chile opadnie w dół. Nie będzie to na jeden raz. Będzie to dłuższy proces geologiczny. Również ucierpi Argentyna, Buenos Aires, Mendoza. Na południu Chile wynurzy się nowa wyspa. Ta wyspa była pod wodą 5000 lat. Wcześniej była na powierzchni, potem znowu była pod powierzchnią i znowu się wynurzy po 5000 lat. Jak wynurzy się ta wyspa, znajduje się tam, ludzie będą znajdować tam piękne kamienie szlachetne i zapoznają cywilizację bardzo starą, cywilizację różną od egipskiej, jak dotąd niezapoznaną. Zapiski tej cywilizacji są na zwojach metalowych, które się tam będą znajdować. Te zwoje będą elastyczne i metaliczne, rulony. Będzie można znaleźć szkielety statków, które były dawniej używane do komunikacji, różnego rodzaju typów statków. Właśnie te szkielety z tych statków będą na powierzchni tej wyspy. Tam będzie można znaleźć te szkielety tych statków, jak również prehistoryczne, jak również szkielety istot, które przetrwały do dnia dzisiejszego, tych istot, które tam po prostu zamieszkiwały tą wyspę. Dodam, że było to kilka ras różnorakich. Będą szkielety większe, mniejsze, różnej wielkości i różnej charakterystyki.
Teraz będzie kilka informacji o naszym świecie, w którym żyjemy. A więc w naszym świecie istnieją rasy dominujące niebo, wodę, lądy w sposób różny. My chcemy powiedzieć, że te istoty, które używają przestrzeni, przemieszczają się w przestrzeni, są pewne zobowiązania galaktyczne, które pewne rasy mogą się jeździć swoimi statkami wyżej, pewne rasy niżej, ale po prostu takie porozumienia istnieją. W naszym świecie istnieją rasy dominujące niebo, wodę, lądy w sposób różny. My jesteśmy ograniczeni przez inne rasy żyjące tutaj na Ziemi. Każda rasa ma swój obszar, gdzie dominuje w tym świecie. Żyją wielokrotnie w miejscach trudno dostępnych. Jakikolwiek śmiertelnik nie może się tam po prostu przedostać. Istnieją różne strefy wewnątrz naszej Ziemi, które nie są ujawnione dla zwykłych ludzi, gdzie człowiek nie ma prawa mieć relacji z innymi gatunkami istot. Wewnątrz Ziemi istnieje wiele gatunków istot. To, co się odkryje na tej wyspie, będzie odkryciem bardzo ważnym, gdzie możemy zobaczyć, jak żyły istoty w czasach prehistorycznych. W dawnych czasach rasy różnego typu współpracowały ze sobą. Ziemia ma wiele istot zamieszkujących w Ziemi i na zewnątrz naszej planety. Ale w zależności od porozumień galaktycznych między rasami się ograniczyło relacje między cywilizacjami. Atmosfera, w której żyjemy, jest podzielona i używana też przez inne cywilizacje. Istnieją pewne ograniczenia w przemieszczaniu się powietrznym, w wodzie i na ziemi. W zależności od wysokości wibracji każdej cywilizacji, zaawansowania i stanu energii każdej z cywilizacji. Istota dająca informację ma na imię Agna Kra. On jest ubrany na jasno niebiesko, jest wysoki, jego ciało świeci światłem. Naszym pragnieniem jest połączyć różne rasy Ziemi, żeby każdy mógł żyć w harmonii. Są różne bazy intergalaktyczne na Ziemi. Te istoty mogą żyć pod wodą, jak i nad wodą, na lądzie. Mają technologię, dzięki której mogą żyć pod wodą. Mogą mieć pod wodą powietrze, tlen. Nie jest to dla nich żaden problem.
To jest taki przekaz, drodzy kochani, dla Was na temat tego, co może się wydarzyć. Nie musi, ale może się wydarzyć, a jak również dałem informację o cywilizacjach mniej więcej, które zamieszkują naszą planetę, także nie jesteśmy jedyną cywilizacją, która tutaj zamieszkuje. Jest wiele innych cywilizacji, starszych i młodszych, ale po prostu one również tutaj współistnieją z nami, istnieją i czasami możemy te cywilizacje zauważyć w różnych miejscach na naszym globie. I to by było, drodzy kochani, na tyle. Ja jeszcze od siebie chciałbym skomentować, iż moja firma Energy Aaron produkuje aronit mineralny, bardzo zdrowy. Możecie go zakupić na linku pod YouTube'em. Ja dodam, że akurat promuję ten odpromiennik, ten duży, osobisty, Superhuman, który powoduje dobre samopoczucie, wytłumienie promieniowania elektromagnetycznego, jak również chroni przed żyłami wodnymi. Możecie położyć taki odpromiennik sobie pod materac, pod łóżko, na podłogę. Możecie go nosić przy sobie, w skafandrze, w plecaku, w torebce. Jest bardzo mały, ten akurat jest trochę większy, ale jest funkcjonalny, funkcjonuje i człowiek się lepiej czuje. To by było, drodzy kochani, na tyle. Serdecznie Was pozdrawiam tutaj z Wysp Kanaryjskich i do widzenia.